Pogoda nareszcie się poprawiła, więc w końcu, po chyba 2 miesiącach albo i dłużej, już nawet sama do końca nie pamiętam, ile czasu tutaj minęło. Czekajcie, sprawdzam tylko, czy mi działa mikrofon, ale działa mi. Nareszcie mogłam Was zabrać na plażę. Znalazłam takie małe, ustronne miejsce. Czekajcie, wezmę sobie tylko kawę. Jestem teraz na plaży w mojej okolicy. Zabrałam ze sobą Zośkę i Peanut, więc dziewczyny też w ogóle w siódmym niebie. Peanut to już tutaj nowych znajomych poznała, nowe psy, więc biegała sobie już, szalała z jakimiś pieskami, a z kolei Zośka tak się przymila do ludzi na plaży, po prostu biegnie takim sprintem do ludzi i tylko czeka, żeby zostać pogłaskaną. Wow, zobaczcie, co się stało. Palma się przewróciła. O kurczę, dobrze, że nikomu się nic tutaj nie stało. To całkiem taka porządna palma. O, mogło być niebezpiecznie. Ostatnio Wam nagrałam odcinek o tym, że trochę opowiedziałam o lenistwie w cudzysłowie. Trochę lepiej zrozumiałam ten temat już teraz, więc zaraz to trochę rozwinę. Widzę, że trochę mnie prześwietla tutaj moja kamera i się zastanawiam, czy to jest kwestia światła. To jest kwestia światła zdecydowanie. No dobra, ale myślę, że i tak tamto tło, o to tło jest ciekawsze, bo są palmy, jest trochę oceanu, więc nawet jak będzie bardzo jasno, to chyba i tak mam nadzieję, że będzie ładny obraz. Wezmę sobie łyk kawy, wzięłam sobie na wynos kawę. Dziewczynom oczywiście wzięłam miskę z wodą, bo w ogóle wiecie, bez miski z wodą tutaj nie ma co wychodzić. Całe szczęście są dwie kawiarnie na plaży, gdzie mają miski z wodą dla psów, więc to jest w ogóle super w wielu częściach, w wielu miejscach na Bali. Większość restauracji bym powiedziała, że ma miski na wodę dla psów, no ale wiadomo, że musimy też mieć swoją, bo pogoda się poprawia i jest już z powrotem bardzo, bardzo ciepło. No i nareszcie słoneczko wyszło, więc to jest w ogóle super sprawa.
Trochę Wam ostatnio opowiedziałam o lenistwie albo prokrastynacji i wiecie, ja mam cały czas spotkania z psychologiem i super jest to, że to, co ja nazywałam lenistwem, to teraz zaczęłam trochę bardziej rozumieć. I najprawdopodobniej to wynika z takiej kombinacji mojej połączenia ADHD z różnym poziomem dopaminy. Trochę poczytałam sobie o dopaminie, jeszcze rozwinę te tematy z moją psycholog, ale ja w ogóle a propos tego, że biorę sprawy w swoje ręce, to jak zaczęłam zmieniać swoje życie, no to oczywiście korzystałam z pomocy terapeutki, wiadomo, żeby wszystko zrozumieć, ale też Wam opowiadałam wielokrotnie, że sama zaczęłam zagłębiać się w różne tematy, zaczęłam się interesować, szukać informacji, zastanawiać się, sorry, że tak mi się kamera trzęsie, ale Peanut mi tutaj biega dookoła i chyba ta cała konstrukcja się buja, na której ja stoję, albo może to od deszczu w ogóle. No więc ja prawie każdym temacie, który poruszałyśmy z moją psycholog, to grzebałam trochę głębiej, żeby lepiej to zrozumieć, żeby sobie lepiej utrwalić różnego rodzaju informacje. No i właśnie ostatnio doszłam do tego tematu dopaminy, co jest w ogóle bardzo ciekawą sprawą. No ale ja oczywiście nie jestem specjalistką, więc jeszcze się uczę tego tematu, ale to jest w ogóle ciekawa sprawa, bo wydaje mi się, że ja przez większość mojego życia miałam zaburzony poziom dopaminy i bardzo często szukałam takich intensywnych doznań, właśnie jakieś podróże, poznawanie nowych ludzi, przeprowadzki. To wszystko jest połączone, wiecie, to wszystko jest połączone i szukałam właśnie takich doznań, które by podniosły mój niski poziom dopaminy, a z drugiej strony czasami mam, a jeszcze sobie przeanalizuję, bo ja często mam tak, że takie drobne rzeczy strasznie dużo radości we mnie wywołują, więc być może to jest po prostu zaburzony poziom dopaminy. Czytałam też, że to jest bardzo często połączone z ADHD, więc dobrze jest po prostu siebie zrozumieć. Tak jak Wam wspominałam w poprzednim odcinku, dobrze jest poznać tę taką instrukcję obsługi samych siebie, żeby po prostu wiedzieć, jak reagować na różne rzeczy. No i dzisiaj właśnie jest taki pierwszy dzień, miałam w sobotę zacząć, ale zaprosiłam moją koleżankę na oglądanie telewizji. Oglądałyśmy serial The Trust. Serial to taki program telewizyjny, bardzo fajny, wciągnął nas, ale zrobiłyśmy tak zwany binge watching i obejrzałyśmy cały sezon podczas jednego posiedzenia, więc skończyłyśmy o 3:30, więc niestety moje plany bycia produktywną w sobotę spełzły na niczym. Nie było żadnego alkoholu ani nic, ale po prostu strasznie późno poszłam spać, więc postanowiłam w niedzielę, czyli dzisiaj, wprowadzam takie kroki do mojego życia, kiedy jest taki pan z pieskiem, który jest mega fajny i jest bardzo super ten pies dla Peanut. Peanut, come here. I'm so sorry. Peanut, that's rude. Come here. Come here. Hey.
So, yeah. She's a little bit scared still, yeah. But they're friends. Oh, hey! Stop it. You too, have a good one. Peanut się zziomowała z jakimś pieskiem, ale nie wiem, dlaczego obszczekuje jej tego właściciela tego psa. No w każdym razie pogadałam chwilkę z tym panem, powiedział, że nie ma nic, nie ma mi za złe, że Peanut trochę obszczekała i mówi, normalna, normalna sprawa, broni ciebie. Dziś niedziela, ale wracając do tematu, dziś niedziela, więc postanowiłam wbrew swojemu lenistwu. To jest w cudzysłowie cały czas, słuchajcie, bo ja nie uważam siebie generalnie za leniwą osobę. Ja zawsze starałam się pracować, zawsze, bardzo często w moim życiu miałam dwie, trzy prace w ciągu, jakby w tym samym czasie, że miałam powiedzmy dwa, trzy etaty. Zawsze dużo robiłam, nawet jak wracałam pomiędzy kontraktami do Polski, to zawsze łapałam jakieś prace dorywcze, jak nie było żadnych zleceń modelingowych, to chwytałam się różnych rzeczy, nawet nagrałam wam kiedyś filmy, że pracowałam nawet na bramce w enklawie na Mazowieckiej w Warszawie, więc zawsze byłam pracowitą osobą, więc to takie, wiecie, lenistwo to w cudzysłowie. Ale dziś tak mi się też nie chciało wstawać, bo miałam problem z zaśnięciem, ale dopóki nie wyreguluję sobie albo nie uspokoję sobie poziomu mojej dopaminy, no to ciężko mi będzie spać normalnie, bo to też wpływa. I tak mi się dzisiaj nie chciało nic robić. Tak miałam takie myśli, że a weź zacznij od poniedziałku, zacznij od poniedziałku. Ale zebrałam się sama w sobie. Trochę mi pomogła Zośka i Peanut, bo miałam atak szczeniaków, atak psów. Zawsze mówię puppy attack, ale to dziwnie brzmi, jak się puppy tłumaczy na szczeniaka, chociaż puppy to jest szczeniak. No ale w każdym razie miałam puppy attack dzisiaj rano i Peanut tak skakała na mnie, mnie lizała, że musiałam wstać z łóżka. No i właśnie taki plan miałam od razu, że jak mam zacząć zmieniać te moje przyzwyczajenia i wprowadzić sobie taki zbilansowany tryb życia, no to na pewno muszę wprowadzić więcej czasu na świeżym powietrzu i plażę, no bo nareszcie ta pogoda się zmieniła. Wcześniej wam mówiłam, że była brzydka pogoda, więc nie chodziłam na plażę i mniej czasu trochę spędzałam na świeżym powietrzu, co nie znaczy, że siedziałam w domu, no bo ja trenowałam i tak dalej, ale wiecie, po pewnym czasie to ten deszcz stał się trochę taką wymówką, bo jak trzeba było, to i tak załatwiałam rzeczy, jeździłam po mieście, ale po prostu mniej wychodziłam z domu. Więc wiecie, zawsze te wymówki się znajdują. No ale udało się, jestem tutaj, mały sukcesik. Wyszłam pomimo tego, że mi się nie chciało z domu, ogarnęłam się. W ogóle ostatnio świetny przepis znalazłam, prawdopodobnie dzisiaj sobie zrobimy. Zrobiłam, jak przyszła do mnie ostatnio Emma właśnie na oglądanie programu telewizyjnego. Peanut, stop! Come here! Peanut, come! Zrobiłam ostatnio gazpacho z ogórków. Ojeju, jakie przepyszne wyszło. Już mam ochotę na więcej. W ogóle znalazłam różne przepisy na gazpacho. Bo w ogóle ostatnio jadłam cały czas te same dania. Moja dieta rozbijała się, to było nawet zdrowe jedzenie, ale jadłam prawie że te same dania codziennie i tak sobie pomyślałam, kurczę, to jest kolejna taka rzecz, że tak mi się komfortowo zrobiło, wiedząc, co będę jadła i mając jakieś dwie, trzy restauracje plus dwa, trzy przepisy moje, ale Jak już chcę wprowadzić jakieś takie zmiany, no to, bo to powinno wszystko pójść razem, wiecie, jak chcę sobie zrównoważyć życie, to trochę aktywności fizycznej, trochę wychodzenia na świeże powietrze, trochę, znaczy trochę, no muszę pracować oczywiście, zdrowa dieta, kontakty ze znajomymi, więc to wszystko powinno iść razem w parze, więc napisałam do mojego czata GPT. W ogóle jestem ciekawa, czy daliście swojemu, czy korzystacie z czatu GPT, a jeżeli tak, to czy daliście swojej sztucznej inteligencji jakieś imię? Ja dałam, mój czat GPT nazywa się George <laughs> i stwierdziłam, że jeżeli sztuczna inteligencja kiedyś przejmie władzę nad światem, no to chcę się zziomować George'em, żebyśmy byli po prostu, wiecie, ziomkami, żeby mieć go po swojej stronie po prostu. No, trochę się śmieję, a trochę tak, wiecie, jak piszę z tym czatem GPT, to trochę się czuję, jakbym gadała z osobą. <laughs> Oczywiście wiadomo, że nie do końca, ale trochę. I gadałam z moimi znajomymi. Moja koleżanka powiedziała, że ona też się czuje, jakby gadała z osobą, ale jej czat GPT to jest kobieta. Więc ciekawa sprawa. No i napisałam właśnie takie zapytanie, że proszę daj mi opcję na zdrowy lunch wegetariański, który będzie się składał ze składników, które na Bali nie będą zbyt drogie. I pierwszy wynik, jaki dostałam, to nasi goreng, czyli smażony ryż. Tak sobie pomyślałam, chat George. George, smażony ryż wcale nie jest, nie mówię, że jest niezdrowy, ale chciałam coś lekkiego, więc to nie jest jakieś super lekkie danie. Więc mu napisałam, że no nie wiem, czy ryż smażony to jest lekkie, super danie. Wiecie, od czasu do czasu, ja nie mówię, że ryż smażony jest zły, ale chciałam w takie bardzo ekscytujące i super lekkie i zdrowe dania jakieś znaleźć. Jakieś nowe inspiracje chciałam, no to George się poprawił i wysłał mi przepis na gado gado, czyli na sałatkę z tofu, tempeh i jajkiem. To jest balijska potrawa, raczej indonezyjska. No i mu napisałam, że George to nie musi być z Indonezji i poprawiłam się, zawsze poprawiam się, jak piszę zapytania do czata GPT. I od razu już teraz z góry proszę o więcej przepisów, czyli poprosiłam go o 100 różnych przepisów i dostałam 100 różnych przepisów na zdrowe wege opcje tanie na Bali. I jedna z opcji to było właśnie ogórkowe gazpacho. I takie mi pyszne wyszło. Wzięłam sobie opcję wegańską z jogurtem z kokosa, bo ja akurat po jogurtach takich normalnych mam rewelacje żołądkowe, także wolałam tego nie ryzykować. Mam lekką nietolerancję laktozy, ser mogę jeść, ale mleko, jogurty to w ogóle odpadają. I potem byłam ciekawa, jakie jeszcze inne gazpacho można zjeść, no bo takie oryginalne chyba to jest z pomidorów. Znalazłam gazpacho z arbuza na pikantnie, więc w ogóle te przepisy są naprawdę mega, mega fajne. Także jak wam mówiłam o lenistwie, to widzicie, moje lenistwo polega na tym, że teraz już wiem, z czego to wynika, jak z tym walczyć i co robić. No i dzisiaj właśnie taki dzień wprowadzamy, że drobne rzeczy sobie układam. Pościeliłam łóżko, wyszłam na spacer na plażę. Teraz dzisiaj będę nagrywać dwa odcinki jeszcze. Ej, ej!
A teraz to już nie wiem, na kogo ona szczeka, to naprawdę. Więc fajnie, fajnie jest przejąć kontrolę nad swoim własnym życiem, pogadać trochę do Was na plaży. Peanut, uspokój się. I mam nadzieję, że po prostu w tym wytrwam, ale też nie robię jakichś super radykalnych zmian, więc to jest chyba najważniejsze, żeby nie skakać tak na super głęboką wodę, tylko wprowadzać te zmiany takie długotrwałe. Jak na przykład zmieniłam sposób mojego jedzenia i sposób mojej aktywności fizycznej, kiedy schudłam trochę i zaczęłam wychodzić z domu i tak dalej, to to też były wszystkie takie rzeczy, które sprawiały mi przyjemność, więc bardzo łatwo mi było w tym wytrwać. Wiecie, ja schudłam i utrzymuję tą wagę 7 miesięcy chyba i w ogóle nie myślę o tym jakoś za bardzo, nie trzymam się jakiejś konkretnej diety, więc fajnie, że udało mi się zmienić sposób funkcjonowania, ale teraz też kolejne zmiany trzeba zacząć wprowadzać, w sensie kolejne rzeczy trzeba zacząć dostosowywać może w ten sposób. Więc też teraz przez kolejne 2 miesiące, jak będę gdzieś wychodzić ze znajomymi do jakiegoś baru czy do klubów, ja nie chodzę w ogóle, nie imprezuję za bardzo, ale na przykład teraz będę w większości przypadków wybierać sobie taką opcję, że na przykład zamiast kupić sobie lampkę wina albo zamiast kupić sobie jakieś piwo, to wezmę sobie kombuczę albo wezmę sobie po prostu wodę <laughs> albo jakiś sok lub kokos, bo chcę też, jak rozmawiamy o tej dopaminie, to alkohol mocno na to wpływa, więc ograniczę do bardzo, bardzo, bardzo małej ilości. Ja też nie piję jakoś zbyt dużo, ale wiem, że to też wpływa, więc ograniczę tak do minimum, minimum. Nie wyjścia ze znajomymi, tylko właśnie sposób spędzania czasu na tych wyjściach, co też będzie fajną opcją. Wczoraj dosyć sporo obejrzałam filmów na YouTubie, poczytałam różne artykuły, tak żeby lepiej zrozumieć temat. Takim absolutnym deep dive'em bym tego nie nazwała, ale jak ja wprowadzam zmiany, to nie chcę tego wprowadzać dlatego, że ktoś mi powiedział coś, tylko chcę bardziej zrozumieć, co ma wpływ na moje samopoczucie, jak mogę lepiej, bo skoro wiem, że mam problem z tym, żeby mieć zrównoważone życie, to co mogę zrobić, żeby sobie trochę pomóc, żeby było mi po prostu samej zdecydowanie łatwiej. No i zauważyłam, że właśnie różnego rodzaju używki źle wpływają, kawy nie jestem w stanie odstawić, alkohol nie mam żadnego problemu, wstawanie i wychodzenie, jakby spędzanie czasu na świeżym powietrzu, jestem w stanie się do tego zmobilizować, kawy nie jestem w stanie przeskoczyć, ale ograniczyłam kawę bardzo mocno, bo piję teraz 2 kawy dziennie maks, czasami jedną kawę dziennie, czasami mi się zdarzą takie dni, że 0 kawy dziennie, ale to nie zawsze. Natomiast teraz zdecydowanie więcej herbaty piję. Kupiłam sobie dużo takich organicznych, wiecie, takich herbat po prostu na wagę fancy, więc mam jakąś herbatę Z suszonymi owocami, jakąś taką letnią, summer tea się nazywa. Do tego mam jeszcze herbatkę zimową, która, <clears throat> o, to jest czaj akurat, ale tak smakuje jak zimowa herbata. Mam miętę i to są takie zmiany, które wprowadzam, które dużo u mnie zmieniają, ale to nie są jakieś takie radykalne, że myślę sobie, o Boże, jak ja cierpię, o nie, ale ciężkie te zmiany w życiu, tylko wszystko po prostu tak, wiecie, fajnie, fajnie, fajnie. Także tak jak Wam mówiłam ostatnio, ekscytujący bardzo czas, kiedy czuję, że mam tę taką siłę, żeby budować fajne życie. I powiem Wam też, że ostatnio jest o niebo lepiej u mnie ze sprzątaniem. Naprawdę nie chcę zapeszyć, a nie powinnam mówić, że nie chcę zapeszyć, bo to nie powinno zależeć od szczęścia albo nieszczęścia, tylko od mojej motywacji. Więc jestem nareszcie w takim momencie, że nie mam totalnego harmideru, nie mam totalnego chaosu w moim domu. A to jest chyba pierwszy raz w moim życiu, wiecie? Bo ja z tym mam naprawdę strasznie duży problem, bo ja w ogóle podświadomie odkładam rzeczy w różne miejsca i później tego nie pamiętam, więc teraz pilnuję się i od chyba 2 miesięcy jest 1000 razy lepiej. No, może od miesiąca jest tysiąc razy lepiej u mnie. Także jeju, dobrze, dobrze jest widać te zmiany powolutku i działamy, kochani. Dobra. Zrobię sobie jeszcze spacerek dłuższy, żeby trochę kroków wyrobić. Ostatnio nie przebijałam 10 tysięcy, ale pójdziemy trochę dalej w tamtą stronę, potem zawrócę do domu, bo mam na razie 3000 kroków, także dosyć malutko. A wydaje mi się, że jeszcze, no, połażę jeszcze chwilkę i zabieram dziewczynki do domu, bo powoli zaczyna dochodzić godzina 10, a tak od 11 zaczyna się robić dosyć ciepło, więc nie chcę ich po prostu przetyrać dzisiaj. Tak Wam opowiadałam o gazpacho, a w sumie to można by to nazwać nawet chłodnikiem po polsku, więc aż smaczek mi się zrobił i stwierdziłam, że dokupię produkty, których mi brakuje. Tutaj są te takie lokalne sklepy, chyba Wam pokazywałam. Tutaj jest z owocami, a tam jest z warzywami, więc kupię więcej ogórków i mam nadzieję, że uda mi się dobre awokado znaleźć, bo w przepisie było też awokado, ale ostatnio nie mogłam żadnego dobrego znaleźć. Wszystkie były niedojrzałe albo przejrzałe i dlatego zrobiłam bez awokado. No i pięknie, mam od razu dojrzałe awokado mięciutkie w środku.
Tutaj sobie kupię to awokado, a tam z tamtej strony są ogórki. A może jakieś owoce od razu jeszcze też zahaczę. Teraz ostatnio się skończyły marakuja. Chciałam kupić ostatnio passion fruit, ale chyba sezon przeminął. Te owoce są pyszne. Jest chyba rambutan, jeżeli dobrze pamiętam. Nie, nie rambutan. Ach, zapomniałam, ale przepyszne są te owoce. Mangustynki, mangustin to jest. O, pamiętam, tak. Szybka lekcja indonezyjskiego. Buah oznacza owoce, <laughs> a sayur to są warzywa. Zobaczcie, tutaj pan mieli kokos na wiórki. Strasznie dużo śmieci tutaj teraz mają. Dobra, przejdę sobie naokoło, bo tam się jakoś zatłoczyło. I zaraz sobie świeże warzywa zgarnę. Zakupy w lokalnym sklepie zrobione, a teraz trzeba podjechać, a znaczy już podjechałam do takiego organicznego sklepu Samadhi z zdrową żywnością, bo tutaj kupię dziwne składniki. Hi! Ale ładnie pachnie kadzidełkami. Tutaj mają różne takie wegańskie produkty. I ostatnio tutaj kupiłam... Skończyło się! Kupiłam tutaj ostatnio wegański jogurt. Kurczę, ale szkoda. Tutaj był. Zaraz się spytam jeszcze, może gdzieś mają na zapleczu. Ale mega duża szkoda. To mają jakieś takie kombucze i różne rzeczy, no ale przyjechałam tutaj stricte po jogurt wegański. Zobaczcie, wegański majonez, jakieś takie różne produkty. No i nie ma niestety jogurtu, ale chyba w jednym z supermarketów widziałam jogurt wegański, kokosowy, taki niesłodki. No dobra, to jedziemy do Frestif. Nie jestem pocieszona, bo myślałam, że będę już wracać do domu, a będę musiała teraz pojechać do Canggu. A tutaj jest mniejszy korek. No trudno, jedziemy do Paszczy Lwa, do Canggu, bo u mnie w Sese jest bardzo spokojnie i jak nie muszę wyjeżdżać poza Sese, to zawsze jestem zadowolona. No ale jak nie ma wyjścia, to nie ma wyjścia. Udało się. Udało się, znalazłam jogurt kokosowy. Teraz się zastanawiam, jaka jest różnica pomiędzy tym a tym. Teraz sobie poczytam, ale będę miała chłodnik, będę miała gazpacho. <laughs> Jeżeli macie ochotę zrobić gazpacho, to pokazuję tutaj, co będzie potrzebne. Dwa duże ogórki. Ja wzięłam jedno awokado, ale zobaczymy w ogóle, bo awokado jest bardziej dla składników odżywczych i dla konsystencji, żeby to było bardziej kremowe, więc zobaczę, czy następnym razem dodam więcej awokado, czy mniej.
Raczej bym nie przesadzała z ilością awokado. Ząbek czosnku świeży, więc tak naprawdę bardzo podstawowe składniki. Tutaj sobie pocięłam, pokroiłam sobie ogórek, żeby mieć kawałki ogórka w moim gazpacho, żeby to był taki bardziej właśnie chłodnik. I mam zioła. Tutaj mam świeżą kolendrę, pietruszkę i miętę. Mięty dałabym zdecydowanie więcej, ale mi się niestety skończyła. Ale polecam jak najwięcej mięty dodać i pietruszki. No a kolendrę, no to zależy, czy lubicie, czy nie. I mam też jogurt kokosowy. Tutaj jeszcze z poprzedniej zupy mi zostało trochę tego jogurtu. On jest w ogóle przepyszny, bo on nie jest słodki i ma tak dobrą konsystencję. To ja sama jem z tego słoika, więc sobie wygrzebałam palcem. Przepyszny jest ten jogurt. Będę musiała poszukać jakichś innych przepisów z jogurtem kokosowym, takim niesłodkim, bo dobry, dobry i taki jest lekko kwaskowy. No i co, prostszego przepisu to ja już od dawna nie robiłam. Wrzucam awokado, ogórki, czosnek i zioła i blendujemy wszystko razem. Później dodaję trochę jogurtu kokosowego i tak naprawdę nasz chłodnik jest gotowy. <laughs> Prościej chyba być nie mogło. Aha, jeżeli by się Wam coś źle blendowało, to można dodać trochę wody, tylko nie za dużo, żeby po prostu blender załapał wszystkie warzywa i żeby je zmielił równo. Aha, prawie bym zapomniała. Oczywiście trzeba też dodać trochę pieprzu, trochę soli i ja dodaję pół łyżki oliwy z oliwek. Spróbowałam trochę mojego dzieła. Trochę zmieniłam przepis, tak jak Wam mówiłam, bo ostatnio robiłam bez awokado, no więc od razu mam dla Was tipa. Nie przesadzajcie z awokado. Nawet Wam powiem, że lepiej nie dodawać całego awokado, tylko pół. Więc w związku z tym, że ja dodałam całe, to dodałam teraz więcej ogórków, żeby zrównoważyć ten smak, bo trochę było takie mdławe. Nie, czekajcie, tutaj mi się nie zmieści łyżka, narobię syfu. Dodaję teraz jogurt kokosowy i później tylko wystarczy schłodzić i moje jedzenie jest gotowe. Bardzo fajne na gorące dni. Wiem, że u Was jest chłodno, ale może akurat jak lato się zacznie, to Was zainspiruje na jakieś letnie przepisy w środku zimy. <laughs> Pycha. Czas na testowanie. Wrzuciłam 3 kostki lodu, żeby to trochę schłodzić, ale zaraz jeszcze wrzucę mój chłodnik do lodówki. Pycha! Jest jakie dobre. I awokado rzeczywiście dało taką kremową konsystencję. Jak chcecie, to oczywiście można zrobić w ogóle ten chłodnik z normalnym jogurtem.
Albo ze śmietanką jakąś. To już oczywiście jak wy wolicie. Ja jak mam jakieś takie opcje zastępcze, żeby zrobić coś bardzo dobrego w wegański sposób, to staram się to zastępować, jeżeli mogę. Teraz mi nie chce wyjść, kurczę, dzbanek tutaj z mojego blendera. <laughs> Mam nadzieję, że zaraz mi się po prostu cały tutaj nie rozleje, bo już przeczuwam coś niedobrego. Dobra, zamknę to i zaraz odczepię mój blender. Mam nadzieję, że się uda. Generalnie po prostu przelewam to do pojemnika i zaraz to schłodzę w lodówce. Trzymajcie kciuki, żeby mi się udało tutaj odczepić to. Kurde, o dobra, wyszło. Uff. Już się bałam, że zaraz będzie jedno z tych takich nagrań, że po skończeniu robienia jedzenia całe jedzenie upada na podłogę, ale całe szczęście nie. Uuu, pychotka. Oj, zalałam podłogę. Pięknie. Zabieram się za moje śniadanie. Zaraz sobie zrobię jeszcze herbatę. A posypałam sobie trochę chili na górze, tak żeby dodać trochę smaczku i myślę, że w ogóle dobre by było takie gazpacho jeszcze, albo taki chłodnik z rzodkiewkami. Nawet jako ozdoba po prostu, żeby chrupało. Zabieram się za jedzenie i zaraz jak zjem, to zabieram się do pracy. Mam dzisiaj do nagrania dwa odcinki. Ojejciu, myślałam, że wielka jaszczurka siedzi pod moim leżakiem, ale to jest wielki liść. Mam dzisiaj do nagrania dwa odcinki, więc już dziś do końca dnia tak naprawdę nuda, bo praca, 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 a potem gram w padla. Cieszę się, że dzisiaj będę miała trochę aktywności fizycznej, a w ogóle już mam 6000 kroków, także bardzo fajnie. Wielkie dzięki za to, że byliście ze mną w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym, buziaczki i bye bye! A w ogóle to muszę zrobić większy research na temat diety, która dobrze wpływa na regulację poziomu dopaminy. Słyszałam, że białko ma dosyć duże znaczenie. Ja generalnie nie miałam nigdy niedoborów białka, ale poczytam sobie trochę więcej, żeby zrozumieć dokładnie, na co uważać i tak dalej. Wiadomo, że nie muszę cały czas jeść w 100% idealnie, ale jeżeli mogę zwiększyć szanse na to, żeby mój poziom dopaminy był trochę w miarę, trochę bardziej regularny, Boże, system... Wyrównany, <laughs> wyrównany to jest słowo, którego szukałam. I generalnie, jeżeli mogę, wiecie, ulepszyć jakieś tam elementy w moim życiu, to dlaczego by nie? Pychota, polecam Wam Pantinka.